Siemaneczko moi drodzy, dzisiaj będzie kolejne wyzwanie wielkiego formatu, który wyląduje na tej ścianie. Będzie trochę łatwiej niż w przypadku tamtej toalety tam. Aczkolwiek no będą też wyzwania, no trzeba tu wpakować też tą płytkę. Trzeba to obrobić tutaj ładnie, cięcia na czterdzieści pięć. No a największym wyzwaniem no to będzie przyklejenie tej płytki tutaj, bo jest tutaj ta bateria wannowa, więc to trzeba będzie przykleić. E, Pierw trzeba zrobić docinkę na dole, więc trochę tutaj tego wszystkiego będzie. E, To będę też później uszczelniał sobie tą posadzkę. Dolną płytkę przykleję. Tam będę wciskał uszczelniacz. Dlaczego tak? Ponieważ tu mam taką wannę, która ma syfon praktycznie w posadzce i żeby tą wannę jakby podłączyć, to muszę mieć ten syfon luźny. I wtedy tak, jak już będę miał tutaj wysokości, no to wtedy wannę sobie ustawię na tych wysokościach. Wezmę wtedy e, syfon do niej podłączę i sobie wleję tutaj beton albo coś, żeby ten syfon mi się usztywnił. Ściągnę wannę, obrobię wtedy wszystko już tutaj na równo, zaizoluję i położę płytki. No z tą wanną tak właśnie jest. Przynajmniej w taki sposób sobie na to wykombinowałem, żeby ją podłączyć, żeby nie robić jakiejś specjalnej niecki w podłodze, gdzie ten syfon będzie mógł sobie pracować. Tym bardziej, że on ma dosyć długą drogę, nie? No i ja muszę mieć go luźnego, żeby go dobrze do tej wanny podłączyć. No niestety jest jak jest, trzeba sobie radzić na budowie, a tymczasem ja się wezmę za przygotowanie tego wszystkiego. Więc jest co robić. Życzcie mi powodzenia, mam nadzieję, że nic nie pęknie, bo te płytki tanie wcale nie są. A tymczasem do roboty. No i znowu jest inwestor na filmiku.
Witam serdecznie widzowie, trzymajcie kciuki.
Płytkę już sobie wyciągnęliśmy tutaj, zobaczcie, tutaj pan inwestor wybrał tą, która ma iść na, na przód i ma grać rolę pierwszą. Więc co zrobimy? Zetniemy ją na cztery pięć i otwory będziemy robić w łazience, bo prawdę mówiąc boję się nieść tą płytkę z otworami, bo może być ciekawie. <laughs> Dobra, nic, tniemy.
Yy, teraz jakby ktoś wam powiedział, że potrzebujecie mieć specjalną tarczę do ukosowania, to patrzcie na to. Tutaj jest Sandy totalnie na umarciu. Tu jej zostały trzy milimetry i ja sobie całą tą płytkę ukosowałem na cztery pięć, dwa metry osiemdziesiąt centymetrów i zrobię <laughs> jeszcze tą tarczą kolejną płytkę i pewnie jeszcze potnę te płytki tą tarczą. trzy milimetry tarczy. Zobaczymy, ile, do ilu dojdziemy, nie? Ale jak dla mnie to nie potrzebujecie do ukosowania jakichś specjalnych tarcz, bo no sami widzicie, nie? Z tym czymś już ukosowałem tą płytkę, teraz sobie tylko ją przeszlifuję i będzie cacy. Płytka praktycznie jest gotowa do przeniesienia. Została ładnie szlifnięta. Mamy cztery pięć zrobione. A teraz będzie trzeba ją przenieść do łazienki. Też nie będzie łatwo, bo ona praktycznie sięga wyżej niż jest ten sufit. Więc tutaj to jest wszystko troszkę utrudnione, bo no będzie powyżej, więc będzie musiała być po ukosie. Naprawdę nie jest tutaj łatwo z tym wszystkim. Słyszysz, pan inwestor? No, słyszy. Ale jakoś tu sobie poradzimy, nie? No dobra. Albo może ją tutaj wstawię i ją... Nie wiem, dobra. Spróbujemy ją tutaj postawić na tej ścianie. Dlatego sobie tutaj te G K też przygotowałem, żeby ją tutaj na tym położyć. No i będziemy próbować ją tu przynieść i wyciąć otwory. Także <laughs> mam nadzieję, że jak to pójdzie, to już totalnie mi ulży. To będzie wyczyn. Naprawdę to będzie wyczyn. Dobra. Przygotuję sobie te otwory. Powymierzam, rozrysuję je na płytce <laughs> i niech się dzieje, co ma się dziać. Masakra. E, tak ogólnie wygląda rozmierzenie otworów, czyli rozrysowanie sobie tych otworów. I teraz to, co mam tutaj, przeniosę sobie na płytkę i będę to tutaj wycinał, nie? Zaraz na miejscu. Powiem wam, że jeśli chodzi o stopień trudności tego, co tutaj będzie robione, to te wszystkie, wszystkie odcinki Mission Impossible się po prostu chowają przy tym, co tutaj będzie odprawiane, więc jak będziecie mieli e, taką baterię właśnie jak ta, co ja mam tutaj, podtynkową, to powyciągajcie sobie te, te ringi i zobaczcie sobie, jaki macie margines błędu, nie? Ja sobie to rozrysowałem już na tej płytce wszystko. Mam nadzieję, że się gdzieś nie pomyliłem.
E, margines błędu, jak widać, nie jest duży, więc trzeba będzie uważać z tym wszystkim. O, mam nadzieję, że to się tak uda wszystko zrobić, żeby, żeby było dobrze. Powiem wam naprawdę, jeśli chodzi o tą płytkę, to mam stres, nie? Tak jak z tymi innymi, co też nie były łatwe, no, no tutaj jest pięć otworów i na samym dole płytki. Och, no mam nadzieję, że to dobrze pójdzie, naprawdę, naprawdę, naprawdę. Jest stres. Byś musiał przejść na tą stronę i ją w ten sposób manewrować. A ja się zajmuję dołem, żeby on nie walnął o... Czaisz, o co chodzi? Bo wiesz, kit z tym jak walniemy tam górą, nie? Czy coś, bo ona będzie schowana, ta góra. Ale dół tutaj mamy to dosyć delikatny, no i musimy na niego uważać. Yy, ja będę pilnował tego dołu, poczekaj.
Dokopmy rękę.
Będzie mi łatwiej w ten sposób. Albo ty możesz pilnować tego dołu, tylko...
Nie, jestem wyższy, to ja tutaj...
No to będzie łatwiej. Ale to jest dyskryminacja, nie?
No, i tak by było prościej, jakby była ta, nie? Bateria zewnętrzna.
<laughs> I mniejsza płytka. Przynajmniej o te dziesięć centów. To już by... To pięć centymetrów by było fajnie. Dobra. No to, panie, dasz radę to podnosić do góry?
Dobra.
Ale nie jest... Posłuchaj. Wydaje mi się, że naprawdę lepiej by było ci z tej strony być, nie?
No.
Trzymaj ją. I manewrujesz ją, łapiesz ją od dołu i stawiasz ją w ten sposób, tak.
Mhm.
Czaisz? To ten ruch robimy.
Mhm.
Ty od tamtej strony, możesz ją, będzie ci łatwiej. Bo ty ją będziesz tak trzymał, a ja i po prostu tyłem będziesz musiał jakby ją tak postawić, nie?
Dobra, spróbujmy.
A później ją wsuniemy. <laughs> I co? Nie było mniejszy. Dobra, chodź, spróbuję do, dosunąć. Widzisz?
No.
O to mi chodziło. I...
Czekaj, ona jeszcze nie jest oparta na drabinie.
Dobra. Ona już się opiera. Będziemy musieli w ten sposób pomału, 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 pomału. Tak i tak.
Mhm.
Nam pójdzie, to nam pójdzie w dół.
I tak wanna przykryje.
<laughs> Kit z tym, że wanna ten... Chodzi o to, żeby nas nie pocięła ta płytka, nie? To jest bardziej takie ten.
Dobra.
Dobra, ja przygotuję to sobie teraz. Wszystko. Eee, idę po maszynkę i je zetnę, nie?
No.
Wezmę się teraz za wycinanie tego tutaj. I tak jak widzieliście, słyszeliście, <laughs> będzie, będzie co będzie. Fuh. Mam otwory przygotowane. Otwornica jest. Nie ma lekko. No i tak zostawiam inwestora. Tutaj sobie poczeka teraz. To na razie, Tomek, nie?
Na razie, no do jutra.
Do jutra. Na razie, pa.
Siema.
Jadę do chaty, niech się teraz pomęczy się trochę, nie? Nic się nie stało.
Spokojnie.
To był tylko test wytrzymałości naszej, psy naszej psychiki.
A tu teraz. A tu teraz jep.
<laughs> Nie, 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 mój drogi. Tu musi się wszystko udać.
Tu się kameruje. Zobaczycie, jak to wygląda od tej strony.
Za kulisami takie coś się dzieje, nie?
Za kotarą. <laughs> Pięknie od góry, żeby nie było, że na placku.
<laughs> Tempo, tempo, tempo.
Zobaczcie widzowie, jak się inwestora traktuje.
Dalej.
<laughs> Metry, metry.
Dalej.
Zobaczcie widzowie. O Jezu.
Co jest, Tomek? Nie pękaj. Musisz zachować, pamiętaj, nerwy ze stali. <laughs> Nie możesz się stresować. Bo płytka to czuje wibrację, wiesz? Płytka czuje wibrację, stary. Jak się będziesz stresował, to ona też się zestresuje. I nam pęknie, wiesz?
No co ty?
No. Pamiętaj. Wibracje są bardzo ważne.
Ale tylko, pozy- tylko pozytywne.
<laughs>
Dobra, dawaj, bo już nie utrzymam jej długo.
Już, już jesteśmy. Dobra, poczekaj, jeszcze chwileczkę wytrzymaj. Wytrzymaj chwilę. Wytrzymaj chwilę. Muszę miejsce zrobić. Muszę się wysikać. Nie, żartuję. Ale muszę wziąć to.
Ty, weź też spod tej wanny wyciągnij te deski. I serio dawaj, bo nie dam rady.
Deski muszą być. <laughs> Dobra, trzymam.
Trzymasz?
O panie, to będzie już ciężkie tak. Dopompować te trzeba, nie?
Czekaj, kamerę musimy ustawić, bo...
No to ja trzymam, ustaw kamerę.
Żeby to się tylko dobrze nagrało, kochani.
No. Postawić, wiesz, tak, nie? Na tą płytę najlepiej. Ech, tak. O, tak. Dół jest najważniejszy to. Dobra. Chodź. Oprzyjmy ją na G K. Tak. No. Nabierzmy sił znowu. Uuu. Pomału. Pomału.
To trzeba zrobić potem bardzo precyzyjnie.
Słuchaj, ja potrzymam, weź tą, tą mniejszą G K, postaw ją tu bliżej, tu. No, trzymam, trzymam.
Trzymasz?
Tutaj mam nogę i będziemy się przesuwać trochę z tym, dobra? Dobra, trzymasz?
Mhm. No.
Przybliżymy się znowu i tam już ją wpakujemy. Spróbujemy w ten otwór ją wpakować. Pomału. Możemy się posuwać naprawdę delikatnie, nawet przesuwając ją. Tak.
Ja jestem dalej niż ty. Do boku.
Czekaj do mnie. Już się boję. Dobra. Słuchaj, włazimy do góry.
Trzy.
Dwa.
Jeden.
Dobra, jest, do góry. Od, od ściany ją oddal. Tak. I teraz, no, wchodzimy. I teraz patrz na otwory bardziej, nie?
Ja mam czerwony, wyszedł mi ten. Czekaj.
Pompuj. Yy.
W moją stronę. Opa.
Ja postawię.
Do góry widzę otwory.
Trochę na dół. Ja muszę trochę na dół. Tak. Weszło. <laughs> Nie wierzę! To się udało! <laughs> To się udało! Wiesz, ja już zwątpiłem. <laughs> Mamy, mamy to! O! To się udało. Że to się udało. No nic, drodzy widzowie. <laughs> Najgorsze za nami. Reszta to jest naprawdę pikuś już, nie? Udało się. Uff, super. Takie coś tylko na tym kanale. Pamiętajcie, moi drodzy, tylko tutaj. Życzę wam wszystkiego dobrego. Dobra robota, bro.
Też wam życzę wszystkiego dobrego. <laughs>
<laughs>